Dzień dobry Państwu. Na wstępie mojego wystąpienia pragnę serdecznie podziękować za możliwość uczestnictwa w tak wyjątkowym wydarzeniu, jakim jest obecny kongres. Temat mojego wystąpienia zatytułowałam Personalizm w pedagogice od teorii do praktyki. A tak naprawdę moje rozważania będą dotyczyć personalizmu pedagogicznego. Dlaczego taki temat? Ponieważ od kilkunastu lat jestem tak naprawdę praktykiem i mam zaszczyt pracować z dziećmi i młodzieżą. Myślę, że każda dorosła osoba pracująca, opiekująca, wychowująca młode pokolenie próbuje odnaleźć odpowiedź na pytanie, jakie wartości, system norm przekazać młodemu człowiekowi. Jak kształtować jego osobowość, aby wyrósł na człowieka mądrego, uczciwego i refleksyjnego. Stąd moje poszukiwania tematu na dzisiejszy kongres. Słowo personalizm występuje w języku francuskim od początku XVIII wieku, oznaczało indywidualizm, a nawet egoizm i akcentowało jednostkowe dążenie do zaspokojenia ludzkich potrzeb, a także interesów. W słowniku filozoficznym znajdziemy odpowiedź jako nazwę przekonań filozoficznych, a same słowo pojawiło się dopiero pod koniec XIX wieku. Można wyróżnić trzy podstawowe znaczenia tego pojęcia filozofii. Po pierwsze, personalizm jako nurt filozofii, humanistyce, obejmujący różne kierunki i dziedziny. Natomiast co możemy zauważyć, to wspólne podejście do rozumienia człowieka jako istoty, jednostki wartościowej i wartościotwórczej, podkreślający jego relacje z innym, z drugim człowiekiem. Po drugie, personalizm jako kierunek filozoficzny stworzony przez Emmanuela Mounier, rozwijany głównie na łamach francuskiego miesięcznika Esprit od początku lat 30. XX wieku. I po trzecie, personalizm jako zespół poglądów skoncentrowanych wokół wartości i godności osoby ludzkiej oraz osobowych relacji człowieka z innymi oraz ze światem. Filozofia personalistyczna, która ma fundamentalny charakter dla pedagogiki personalistycznej, jest nauką, dziedziną filozofii z pewnością o humanistycznym wymiarze, która akcentuje następujące wymiary natury i istoty osoby człowieka. Filozofia personalistyczna podkreśla niewątpliwie osobowy charakter człowieka. Skupia się na akcentowaniu osobowej wartości człowieka właśnie w wymiarze wartości. Wartość człowieka wynika z niezbywalnej i przydzielonej każdemu człowiekowi osobowej godności, wynikającą z faktu bycia osobą. Drugi wymiar wartości człowieka wynika jego osobowego wymiaru egzystencji, czyli jego pracy, to w jaki sposób on się samorealizuje, doskonali w imię realizacji wartości, sensu życia. Filozofia personalistyczna podkreśla również wysoki poziom godności osobowej człowieka, bezpośrednio wynikającej z jego charakteru bycia stworzonym przez samego Boga na jego obraz i podobieństwo. Niezwykle ważnym jest, że filozofia personalistyczna mówi o odpowiedzialności, jaką ponosi osoba człowieka. I mówiąc o odpowiedzialności, mówimy tutaj o odpowiedzialności zarówno za samego siebie, za swój rozwój, dążenie do osobowej dojrzałości, doskonałości, finalnie do świętości, ale także odpowiedzialności za drugiego człowieka, jego dobro, odpowiedzialności za realizację tych wartości. Filozofia personalistyczna podkreśla podmiotowy charakter osoby człowieka. I tutaj, co bardzo ważne, traktując osobę jako podmiot, a nie jako przedmiot. Personalizm podkreśla również indywidualność, ale i wspólnotowość człowieka, zwracając na dwojaki wymiar jego egzystencji. Dotyczy ona poszukiwania indywidualnego szczęścia, spełnienia, ale także harmonii w drugim człowieku, we wspólnocie osób. Personalizm zwraca uwagę na rozumny <coughs> charakter człowieka, czyli istoty zdolnej do poznania samego siebie, innych osób, a także poznania otaczającej rzeczywistości. Personalizm podkreśla również transcendentalny charakter osoby człowieka, która poszukuje szczęścia, osobowego spełnienia. <coughs> Przepraszam najmocniej. Filozofia personalistyczna podkreśla ważność wartości w życiu człowieka jako element umożliwiający jego wzrastanie do osobowej dojrzałości, dobra, pełni osobowego człowieczeństwa. Filozofia ta zwraca uwagę na podążania człowieka ku samorealizacji, podążania w kierunku osiągnięcia doskonałości. Oczywiście źródeł personalizmu można doszukiwać się w wielu poglądach i kierunkach, podejmujących przede wszystkim problematykę etyczną. Zwracając uwagę na refleksję Sokratesa nad dobrem w życiu człowieka, do rozważań Pascala o ludzką kondycję w świecie, o sens życia. Zwracając uwagę na intensywny rozwój społeczno-gospodarczy, przeobrażenia kulturalne, polityczne, wychowanie młodego pokolenia staje się wielkim wyzwaniem dla dojrzałego pokolenia. Intensywny rozwój technologii informacyjnych, nieustanny wyścig w pogoni za pracą, sukcesem, władzą, siłą, pieniędzmi sprawia, że wartości takie jak człowieczeństwo, godność, dobroć, piękno, prawda zdecydowanie spychane są na dalszy plan.
Niestety, coraz częściej mamy do czynienia z przyzwoleniem na instrumentalne traktowanie drugiego człowieka, na brak szacunku wobec innych i wobec siebie. W telewizji coraz częściej dominują informacje o agresji, przemocy wobec drugiego człowieka. Niewątpliwie zjawiska te sprzyjają patologiom, ale także hamują rozwój społeczny. Bogdan Nawroczyński, który jest zaliczany do twórców jednej z pierwszych klasyfikacji prądów i nurtów pedagogicznych w Polsce, uważał, że, zacytuję, do współczesnych prądów można zaliczyć te, które dopiero się tworzą, zaczynają oddziaływać na społeczeństwo i jeszcze się nie skończyły, a ponadto wiążą się z poszczególnymi osobami, obozami czy stronnictwami politycznymi, wzbudzają namiętności i najsprzeczniejsze sądy. To nam utrudnia oddzielenie tego, co naprawdę doniosłe, od tego, co nie zdobędzie trwalszego znaczenia, choć na razie jest modne lub cieszy się poparciem możnych protektorów. Pedagogika personalistyczna jest nurtem wychowania, który od kilkudziesięciu lat zmaga się ze swoim prawem do rozwoju w praktyce szkolnej. W sposób niezwykle interesujący istotę personalizmu właśnie w wymiarze edukacyjnym wyjaśnił Adamski. Oto w jaki sposób napisał. Personalizm akcentuje fakt niepowtarzalności osoby oraz jej prawo do wyboru własnej drogi rozwoju i doskonalenia osobowego, włączając w to wszelkie formy i poziomy kształcenia wychowania. Godność i wolność osoby przeciwstawia się jakiemukolwiek sterowaniu tym wychowaniem, manipulowaniu treśćmi kształcenia i wychowania, jego zinstrumentalizowaniu czy zmonopolizowaniu, co nie oznacza, że wychowanie nie powinno być kierowane. Wręcz przeciwne. Powinno być skierowane na wartości i chronione przed treściami, sytuacjami stanowiącymi antywartości. A żeby mogło być pełne, powinno być dziełem wielu ośrodków oddziaływania. Mamy tutaj na myśli rodziny, instytucje szkoły, kościoła, związków i stowarzyszeń młodzieżowych, środków masowego przekazu oraz norm społeczno-prawnych leżących u podstaw kultury każdego społeczeństwa. Punktem odniesienia do wszelkich oddziaływań wychowawczych jest odpowiedź na pytanie o człowieka i jego miejsce w porządku bytów stworzonych. Z odpowiedzi bowiem na to pytanie wynika cel, istota i przebieg procesów wychowawczych. Pedagogika personalistyczna, na bazie której rozwijała się pedagogika chrześcijańska, przyjmuje w koncepcji świata i człowieka wzajemną zależność takich elementów jak względny indeterminizm, wolność, transcendencja. Uznaje, że człowiek jest w stanie dociekać prawdy obiektywnej, stoi na stanowisku trwałości i obiektywizmu wartości. Nie waha się przyjmować postawy krytycznej ani bronić praw i godności osoby.
Zatem personalizm jest nie tylko jednym z kierunków we współczesnej filozofii, ale również nurtem w naukach o wychowaniu, który afirmuje każdy podmiot zaangażowany w proces socjalizacji, kształcenia i wychowania jako osobę. Wychowanie stanowi niezwykle ważny proces dla każdego pedagoga. Warto podkreślić, że w ujęciu personalistycznym proces wychowania to uzdolnienie wychowanka do kierowania własnym rozwojem. Wychowanie traktowane jako wzbudzenie osoby w wychowanku. Uczeń ujmowany jest jako czynnik wychowania, a wychowawca jako osoba wspomagająca, podążająca za nim. Młody człowiek nie jest własnością rodziny ani państwa. Respektuje się rolę szkoły oraz powiązania procesu dydaktycznego z wychowaniem. Zwraca się uwagę na pierwszeństwo wychowawcze rodziny, a także respektuje się godność i podmiotowość wychowanka ucznia. Pedagogika personalistyczna podkreśla dialogiczny wymiar procesu wychowania, definiując wychowanie jako całokształt sposobów i procesów pomagających istocie ludzkiej, zwłaszcza przez interakcję, urzeczywistnienie i rozwijać swoje człowieczeństwo. Personalizm pedagogiczny należy do tych prądów w naukach o wychowaniu, które szczególnie mocno akcentują tezę wolności człowieka. Uznanie bowiem wolności bierze się z przekonania, że wychowanie jest ryzykiem i wymaga stałego wysiłku, a przede wszystkim troska o dziecko, o jego udział w procesie edukacyjnym. Podmiotowe, a więc w swojej istocie personalistyczne podejście do edukacji kruszy dość stabilny, autorytarny model wzajemnych relacji pomiędzy podmiotami nauczania i wychowania, a przedmiotami ich oddziaływań. Zgodnie z personalizmem pedagogicznym relacje pomiędzy nauczycielami, uczniami, a także rodzicami nie mogą mieć charakteru narzucania ani opierać się na władaniu jakiejkolwiek z tych grup. Pedagogika personalistyczna jest jednym z ważnych nurtów współczesnej teorii i praktyki pedagogicznej. Myślę, że możemy się zgodzić, że cieszy się ona dużym zainteresowaniem zarówno teoretyków, jak i praktyków edukacji. Czy założenia i refleksje dotyczące pedagogiki personalistycznej można rozpatrywać w wymiarze praktycznym? Czy można jej założenia realizować w polskiej szkole? A jeśli tak, to jaka powinna być współczesna szkoła?
Myślę, że można się zgodzić ze słowami profesora Bogusława Śliwerskiego, który uważa, że w szkole może być mądrze, radośnie i dobrze. O ile edukacja staje się w niej okazją do permanentnego spotkania się ze sobą autentycznych osób zainteresowanych maksymalizowaniem własnego rozwoju, a co najważniejsze, istoty podmiotowego i przedmiotowego świata humanum. Istotnym bowiem komponentem prawdziwego procesu wychowawczego jest immanentnie tkwiący w nim stosunek człowieka do człowieka. Przecież w XXI wieku śmiało można wśród młodego pokolenia pielęgnować takie wartości jak godność i szacunek wobec drugiego człowieka, tolerancję na inność, szanowanie poglądów odmiennych od naszych. To wszystko zależy od nas dorosłych. Szkoła polska może być szkołą walczącą przeciw dyskryminacji i wykluczeniu. Może być szkołą dobrych i pozytywnych relacji, szkołą bez indoktrynacji i niezależną od władzy, szkołą uczącą rozwiązywania problemów, rozwijającą myślenie twórcze, szkołą podejmującą wyzwania XXI wieku, a przede wszystkim szkołą otwartą, dbającą o przyjazne środowisko uczenia się, szkołą z mądrymi nauczycielami i rodzicami. Edukacja szkolna z perspektywy personalizmu pedagogicznego otwiera przed nauczycielami horyzont poszukiwań i wyzwań, wychodzących od nich samych, od dziecka czy jego rodzica, ku ich człowieczeństwu. Może się to dokonać przez suwerenność i twórczość nauczycieli. Dlatego też współcześni pedagodzy powinni być pozbawieni wszelkich form egoizmu, a ich styl pracy to ustawiczne wychodzenie ku innym, ku dialogu. Na zakończenie przytoczę słowa Jana Pawła II. Myślę, że są niezwykle aktualne, który pisał o idei personalizmu. Personalizm oznacza ujmowanie i rozwiązywanie różnorodnych zagadnień i spraw ludzkich zgodnie z tym założeniem. Człowiek jest osobą, wartością niepowtarzalną i nieprzemijającą. Myślę, że te słowa są niezwykle aktualne. Pamiętajmy, że wychowanie personalistyczne ma służyć przygotowaniu kolejnych pokoleń do życia w społeczeństwie z odpowiedzialnością za bycie osobą i życie wśród innych, z którym każdy jest pełnoprawną, obdarzoną bezwarunkowo godnością osobą.
Dlatego my, dorośli, powinniśmy być wzorem, przykładem dla młodego człowieka. To rządzący, którzy są odpowiedzialni za losy polskich obywateli, a także pedagodzy, rodzice, winni chronić i umożliwiać młodym jednostkom na poszukiwanie wartości absolutnych, takich jak prawda, piękno i dobro, czego bardzo brakuje we współczesnej szkole. Żeby się tak stało, państwo, a zarazem prawo nie powinno zajmować się wcielaniem w życie jakiejkolwiek paradygmatu czy kierunku wychowania, by nie przekroczyć takiej cienkiej granicy prowadzących do fundamentalizmu i despotyzmu. Ponieważ głównym mottem kongresu są słowa autora, profesora Ireneusza Werblińskiego, wychowanie trwa wieczne. Myślę, że bardzo ważnym we współczesnej szkole jest, abyśmy byli otwarci na drugie osoby, żebyśmy umieli prowadzić dialog. Jeżeli w ten sposób będziemy podchodzić, myślę, że jesteśmy w stanie wychować mądre, młode pokolenie, czego, myślę, stanowi olbrzymi przykład i wyzwanie dla nas wszystkich. Dziękuję bardzo za uwagę.